Nie mogłem się doczekać na kolejny odcinek z Bloons Card Storm. Mam nadzieję, że wy również. Dzisiaj, słuchajcie, ponownie będziemy grali tym samym deckiem, którym graliśmy w poprzednim odcinku, dlatego, że po prostu gra się nim mega, mega dobrze. Słuchajcie, na samym wstępie, jeżeli lubicie Bloons Card Storm, wielkie dzięki za każdą łapę w górę pod tym materiałem. Słuchajcie, naprawdę aktywność jest niezmiernie ważna. I jeszcze, jeżeli chodzi o ogłoszenia, w momencie, w którym wy widzicie ten film, ja jestem na dwutygodniowym wyjeździe, także nie odpiszę na żaden komentarz ani nic z tych rzeczy. Tak naprawdę w ogóle ten odcinek nagrywam zaraz po poprzednim z Bloons Card Storm. Także możecie sobie zobaczyć, ile minęło dni od poprzedniego odcinka, a ja te odcinki nagrywam zaraz po sobie. Także jestem na etapie nagrywania filmów na zapas. No i słuchajcie, jakby kto przegapił poprzedni odcinek, bardzo polecam, żeby nadrobić, bo będziemy grali deckiem, tak jak mówiłem, którym grałem w tamtym poprzednim materiale. W każdym razie, tak nakreślając dla osób, które jednak nie widziały tamtego poprzedniego odcinka, chociaż zachęcam, żeby go sobie nadrobić, no to deck jest bardzo, bardzo agresywny. Skupia się wokół jednej karty tak naprawdę. Natomiast można ugrać też, można też wygrać bez tej jednej karty, tak? Ta karta to oczywiście balon, który kosztuje początkowo 8, ale jest tańszy o każdy balon, o każdy inny, który kontrolujemy, no, po naszej stronie. Okej, mamy dwa golda, w ogóle możemy zrobić naprawdę niezłą inwazję tutaj i chyba jestem za tym, żeby to zrobić. To będzie bardzo dużo obrażeń w naszego przeciwnika, zrobimy to. Chociaż może powinienem sobie zachować te balony, bo to 260 to nie jest mało, ale nie jest też jakoś mega dużo, nie? Mógłbym dużo więcej z tego wycisnąć, gdybym jeszcze przytrzymał jedną bądź dwie rundy i na przykład zagrał tą kartę, która dodaje plus 25 HP wszystkim balonom. Oczywiście nie mam jej w tym momencie na ręce, więc to jest tylko, wiecie, moje czcze życzenie, że miałbym ją na ręce. <laughs> Natomiast, o proszę, gain to gold. Okej, na razie nic nie robimy, on dostanie 220 obrażeń na czysto. No cóż, bardzo ciężko. Jeżeli zaczynam grę takim otwarciem, bardzo ciężko jest to wybronić. Nie wiem w sumie, co on by musiał mieć na ręce, żeby to wybronić. Biorąc pod uwagę, ile mamy golda też na początku, bo są karty, które są w stanie wybronić tak duży atak. O, wiem już, co zagram. Dwa golda dodamy. Nie, to głupie. Jednak tego nie zagram. Chciałem zagrać tym, ale on po prostu zaatakuje i magiem, i mortarem ten balon i wcale tak dużo obrażeń w sensie na tym nie wyjdzie. Zagrajmy dwoma zielonymi balonami. On widzę, że gra bardziej defensywnie. Okej, zobaczymy. Najlepiej jak te dwa balony zniszczyć, no to oczywiście tą kartą, która zadaje 150 obrażeń w dwa randomowe balony. No tutaj nie ma dwóch randomowych, bo są tylko dwa. Natomiast chyba tej karty nie ma, no tak czy owak 100 obrażeń w tym momencie dostanie znowu. Ujejku, żyć nie umierać. Mam świetny zestaw. Teraz robimy tak. To za jeden, teraz będzie kosztował 5. Teraz będzie kosztował 4. Czekajcie, nie jestem w stanie, bo 4. No ta, ciągle będzie mu spadało o 1, a ja będę wydawał 1 kasy. Teraz będzie kosztował 3, ale będzie mi brakowało 1 golda. To zepsułem. Dobra, to zostawmy na razie. To w następnej rundzie go spróbuję zaatakować. Mam nadzieję, tym balonem. Mam nadzieję, że on niczym mi... O nie, w sumie tu 2 razy po 40 obrażeń, Mag 35. Mag w ogóle jest mega dobry. Znaczy mega dobry. On co rundę dostaje plus 5 ataku, więc im dłużej trwa gra, tym jest mocniejszy, ale da się go fajnie oszukać. Możecie poczekać chwilę, aż wasz przeciwnik będzie miał, nie wiem, 60 obrażeń na magu i cofnąć mu maga na rękę, jeżeli macie taką kartę. Jeżeli macie taką kartę. Dobra, czekajcie, bo ja tutaj mógłbym... Jakbym zagrał jeszcze jednego takiego balona. Idealnie. Jest idealnie. Teraz ten kosztuje 4 i kolejny będzie kosztował 3. Zobaczcie, co w tym momencie mu zrobiliśmy. Oj, szkoda, że nie zaatakowałem, że nie zużyłem Bluntonium. Totalnie powinienem zużyć Bluntonium wcześniej, zanim wysłałem te balony. Przecudnie jest teraz, przecudnie. Wprawdzie on ma dużo jednostek, które dosyć mocne obrażenia zadają, więc jest w stanie mi oczywiście osłabić te balony, ale ja wiecie, ja się tak łatwo też nie poddam. Okej, te dwa balony są fajne. Ten balon dodaje, za każdym razem zwiększa sobie delay o 1, więc on nigdy nie leci tak naprawdę, ale randomowemu innemu balonowi dodaje po 50 punktów życia. Okej, idealna karta również. Wygraliśmy. Wygraliśmy. Gram tym balonem, on ma opóźnienie. Okej, jestem głupi. Jednak nie wygraliśmy, bo nie mam tyle kasy. Okej, zagrajmy jeszcze tym balonem, zagrajmy skillem Quincy. Szkoda, że tyle kasy po prostu nie miałem. Mogłem poczekać jedną rundę i byśmy wygrali na pewno, bo zagrałbym po prostu na tego balona, zagrałbym Quick Ready. Redukcja o jedną rundę, ten balon ma opóźnienie jedną rundę, redukuje o jedną rundę, od razu by poleciał w przeciwnika. A on zadaje podwójne obrażenia, 110 razy 2, bo to jest podwójny balon. Te podwójne balony w ogóle są mega, mega OP. Tak bym powiedział. No ale niestety z naszego rushu tutaj nie za wiele wyszło, przynajmniej na razie, ale chyba i tak wygrałem. No, wygrałem teraz. Quick ready na ten balon i GG. No i wygrane. Przecudny jest ten deck. Tak przyjemnie się tym gra. Sami widzicie, full agresja, tak naprawdę bez większych problemów, nie? Lecimy z kolejnym meczem, lecimy z kolejnym meczem. Oczywiście, tak jak mówię, może być spory problem, jeżeli przeciwnik zagrałby, o, 2 golda na start, biorę to, pewnie. Jeżeli przeciwnik również zagrałby bardzo agresywnym deckiem, wtedy to jest kwestia trochę, kto będzie szybszy. Albo kto ma lepsze karty, kto z lepszymi kartami zaczyna na ręce. Okej, mamy plus 2 golda, tak? On zaczyna, czyli tak, zaczynam mając 3 golda, będę miał 4. Jejku, jak cudnie. Mogę sobie dołożyć plus 2 i na dzień dobry wysłać mu Coś takiego. 240 obrażeń, musi coś z tym zrobić. Pierwsza runda, słuchajcie, 240. Jeżeli nic z tym nie zrobi, może nawet dołożę ekstra 50 obrażeń do jednego z tych balonów. Okej, mortar. Często ludzie grają mortarem, to jest bardzo dobra jednostka. Za 2 golda takie obrażenia, atakuje co turę. Wprawdzie w randomowy cel, ale no to wiecie, to trochę nic nie zmienia, ośmieliłbym się stwierdzić. Dobra, na razie nie będziemy dokładali HP, po prostu dobiorę dwie ekstra karty i przeskoczymy sobie na kolejną rundę, a przeciwnik ładnie 160 obrażeń, mógłby dostać 210, gdybym dołożył HP któremuś z balonów, ale moim zdaniem to nie ma aż takiego znaczenia. Wolałbym dołożyć HP jakiemuś balonowi, o, na przykład podwójnemu balonowi dołożyć HP, bo wtedy wydaje mi się, że dołożone punkty życia liczą się tak naprawdę dwukrotnie. Więc to jest całkiem spoko, to jest całkiem spoko. Moglibyśmy dołożyć HP podwójnemu balonowi. Czy ja w ogóle chcę go jakkolwiek atakować w tym momencie? 3 kasy. Nie, nic nie chcemy robić póki co. Moim zdaniem to nie ma sensu. Moim zdaniem to nie ma sensu. Mortar ma... <coughs> Przepraszam. <coughs> Oj, przepraszam, masakra. Mortar ma ten plus. Mam nadzieję, że żadnych przesterów. No oczywiście przester zrobiłem. Masakra. O, idealnie. Idealnie, dzień dobry. Dobra, zróbmy tak. Zaatakujmy normalnym atakiem. On dobierze kartę, jak zniszczymy mu ten balon. Dobrze byłoby mu nie niszczyć tego balonu w takim razie. Nie chcemy, żeby dobierał kartę. Mortar atakuje randomowo, więc dobrze by było rozproszyć jego atak. Więc zróbmy tak. Zagramy dwoma czerwonymi balonami. Dwoma niebieskimi balonami. Szkoda, jeszcze jednego golda mi zabraknie. A nie, nie zabraknie mi. Idealnie jest. 3 i te będzie 2 kosztował. Proszę bardzo. Zaatakujemy. Mógłbym zniszczyć ten balon, ale nie chcę go przebić. Nie chcę, żeby dobrał kartę. Zostawiamy balonowi 30 HP. Zawsze też 3 bluntonium piechotą nie chodzi. W tym momencie on dostaje 340 obrażeń, jeżeli nic nie zrobi. Okej, wystawi trochę defensywy, w porządku. Prawdopodobnie wystarczy mu to, żeby nie paść po prostu w tej rundzie. Choć tak mówię, Mortar atakuje randomowo, więc on mógłby mieć pecha, jeżeli Mortar zaatakuje... Jeżeli Mortary skupią się na tych balonach z tyłu, to moim zdaniem... Okej, jeden Mortar zaatakował z tyłu. Dobra, nie padnie od tego. 250 obrażeń. No mogę dodać 50 HP, ale nawet, chyba nawet szczerze, chyba nawet nie widzę powodu, żeby to zrobić.
Póki co dużo bardziej wolałbym... Dorzucimy dwa jeszcze zielone balony. No i kończymy rundę. Proszę bardzo, zostało mu 100 HP. W tym momencie mam w ogóle na ręce dwie karty, które... Tak naprawdę wystarczy, że ja o jedną rundę ukrócę w sensie, wiecie, że skrócę któremukolwiek balonowi o jedną rundę delay, który ma aktualnie, któremu została jedna runda i zadaje więcej obrażeń niż 100. A w ogóle 100 obrażeń to ja mogę dostać, jak dostanę różowy balon na ręce, a mam go w talii, więc też wiecie, wystarczy, że dostanę różowy balon na ręce i to też zada 100 obrażeń. Więc on tak naprawdę jest już praktycznie ugotowany, chyba że miałby na przykład Elite Defendera albo tak Shootera. Bo tak Shooter, wiecie, i Elite Defender to są takie jednostki, które atakują, jak balony lecą na przeciwnika. Bronią jakby, jak balony lecą na przeciwnika, to zadają mu obrażenia, tym balonom obrażenia, znaczy się. Ale no w tym momencie wygrałem. Więcej niż pewne. Przeciwnik się poddał. <laughs> Zostaje nam lecieć do kolejnego meczu. Błyskawiczne, fajne mecze. Naprawdę, polecam wam ten deck, tak jak widzicie, gra się bardzo dobrze. Jedna ekstra karta, spoko. Jeżeli chodzi o modyfikatory, jakich chcecie unikać na początku, to jest oczywiście extra damage małpek. Nie chcecie, aby małpki miały extra damage. Extra damage jest dosyć... Przerzucę kamerę na drugą stronę. Extra damage jest dosyć problematyczny, chociaż nie, tu było lepiej, bo widzicie kasę przeciwnika. Także tutaj chyba lepiej. Extra damage jest oczywiście problematyczny, bo my gramy deckiem typowo agresywnym, więc oczywiście zapytacie, czy ten deck ma jakieś minusy. Tak, ma. Im dłużej trwa gra, tym słabsi się stajemy, bo no wiecie, tym przeciwnik ma solidniejszą defensywę, ale wydaje mi się, że głównym problemem tej gry jest fakt, że tak jak mówię, ona nie za bardzo ma... Nie gram na razie tymi czerwonymi balonami. Ona nie za bardzo ma dobre karty do obrony. Dlatego agresywne strategie są bardzo mocne, bo nie za bardzo są... Nie ma zbyt wielu ciekawych kart do obrony. A jak już były, to zostały osłabione. Był ten boomerang i on został osłabiony. Ta karta Quick Ready też została osłabiona, bo ona kiedyś kosztowała 4, ale to było nieporozumienie. 6 to moim zdaniem jest w miarę w porządku. Dobra, on oberwie w tym momencie 100 obrażeń. Mam dwie karty do defensywy bardzo fajne. Dołóżmy jeden niebieski balon i zakończmy rundę. Elegancko, 60 obrażeń na początku. On ma 6 kasy. Czekajcie, on ominął dwie rundy i nic nie postawił. No okej, ciekawe, co on na mnie chce przygotować. Może Moab? To jest fajna jednostka. 65 obrażeń i przy przeładowaniu dodaje 3 golda. Więc to jest całkiem ciekawe. O, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. To jest taka... Ja grałem trochę tym snajperem. Boję się, że nasz przeciwnik może bardzo mocno cisnąć pod late game, więc ja bym go chyba przycisnął w tym momencie. Ja bym go przycisnął.
Mhm. Proszę bardzo. Cała mapa w czerwonych balonach. Proszę bardzo. 320 obrażeń to jest na stole. Musi postawić jakąś defensywę. Musi postawić jakąś defensywę. W tym momencie, gdyby przeciwnik na mnie zagrał coś takiego, skill Quincy za 90, za 9 Bluntonium, tylko musiałbym mieć 9 Bluntonium i 50 obrażeń zadaje każdemu balonowi, nie? Okej, on sobie daje jakieś tarcze. No może sobie dawać tarcze, ale ja teraz tylko czekam, aż dostanę kartę, która dodaje po plus 25, nie? HP każdemu z tych balonów. Wtedy wygrałbym, bo to by zadawało 520 zamiast 320, bo to jest 8 balonów. Więc byłoby idealnie. A i szkoda, bo też zmisowałem. Ta burza zrespiła balon, ale ja nie miałem miejsca, więc... Okej, no nie mam co zrobić. Nie mogę zagrać żadnym balonem, bo mam limit po mojej stronie. Okej, trochę dostał. 260 HP, dalej ma go dosyć sporo. Burza po jego stronie zespawnowała żółty balon. Trochę nie rozumiem, ma 12 golda, ma już naprawdę dużo kasy. Myślę, że on będzie grał Moabami i normalnie ta strategia byłaby dobra, bo ja mam kiepską defensywę na Moaby, ale z Moabami jest taki problem, że one mają bardzo długi delay. Bardzo długo się czeka, aż Moaby cię zaatakują. A mój deck jest nastawiony na szybką wygraną, na naprawdę szybką wygraną, więc wydaje mi się, że po prostu zdążę go szybciej stłamsić, niż on zdąży mnie przeraszować Moabami, a nawet jeśli zagram Moabem, to ja mam dwie karty, które zadają łącznie 300 obrażeń, nie? Więc to jest spoko. Każdy zadaje po 150 dwóm randomowym balonom. Zakładając oczywiście, że on nie będzie miał więcej niż... Okej, Pink Bloon, nie rozumiem trochę. Trochę bez sensu. Pink Bloon to jest raczej taki balon, którego używacie do wykończenia przeciwnika. Trochę nie rozumiem, dlaczego w tym momencie nim zagrał. 9 kasy, tak? Ok, zagrajmy raz, dwa. Teraz wydajmy tak. 3. Tyle HP zostawimy, 50 możemy dostać. Okej, czerwone balony do tego. Jedno miejsce sobie zostawię. Na ewentualnie jakiś balon, który przywoła burza albo coś takiego. Chociaż burza dopiero za rundę będzie spawnowała po ceramiku. Tutaj możecie sprawdzić, jak sobie najedziecie. Czy on może to wybronić? Może to wybronić. No, dzięki Obenowi on może stawiać też te wilki za Bluntonium. To jest całkiem fajne, tylko 5 Bluntonium. A to jest całkiem OP. Ale no póki co ma taką średnią sytuację. I ja w ogóle mam quick ready na ręce też, nie? Więc... No póki co sobie nie radzi.
Wygrałem. Wygrałem. Dwa quick ready mam na ręce, ojejku. No to jest win dla mnie. Nic nie muszę robić, bo to po prostu na niego poleci. A 310 obrażeń to jest dla mnie wygrana. Przecudnie. <laughs> No powiedzcie, że ten deck naprawdę tak dobrze się nim gra. Jest full agresja. Największym problemem tego decku jest to, znaczy nie tyle problemem, największym plusem tego decku jest to, jak tanie są niektóre karty, nie? W sensie wiecie, to, że ja mogę całą mapę zaspamować, o, znowu trafiliśmy na tego samego gościa, to, że ja mogę całą mapę zaspamować czerwonymi balonami za 6 kasy i na przykład połączyć to jeszcze, jakbym miał 10 golda na ręce, nie? Spamuję mapę balonami za 6 kasy, a potem czerwonymi, a potem dodaję im plus 25 HP. Całość dzięki temu ma 500, chyba tam zadaje wtedy 520 HP, czy coś takiego. Strasznie mocne combo. Plus mamy to Quick Ready, które powoduje, że przeciwnik musi być czujny cały czas. Nawet jeżeli jakiś balon ma delay 1, no to nigdy nie wie, czy ja tego Quick Ready nie użyję, nie? No po prostu, powiem tak, granie na mnie, jak gram tą strategią, to jest po prostu koszmar, nie? I to nie jest tak, że sobie schlebiam czy coś, tylko no zobaczcie, co się teraz dzieje. Patrzcie na to. Ja mu w tym momencie 320 obrażeń w pierwszej rundzie wystawiam na stół. <laughs> Ja myślę, że on wyjdzie z gry. <laughs> Ja bym chyba wyszedł z gry. Tak naprawdę nie ma jak dobrze tego wybronić. Oj, on zagrał jeszcze ten. Czyli będzie tankował te obrażenia. W porządku, dobieram dwie karty. I chyba odpuszczamy. Tego balona chyba nawet nie mam co atakować. A nie, bo to jest ten... Okej, mogłem go zaatakować. On dostaje 50 HP na początku rundy. Mu się zwiększa HP o 50. Mogłem go zaatakować w sumie. Myślałem, że to jest ten, co leczy, w sensie co zwiększa HP innemu randomowemu balonowi, ale to nie ten. Okej. Okej, to mi może trochę zagrozić. Ojejku, mogę dwa golda dodać? Dobra. Zróbmy tak i zróbmy tak. Dwa zielone balony. O, idealnie. Pyk, jeden niebieski, będę miał 9 bluntonium. Po 50 obrażeń leci na jego stronę, dziękuję bardzo. 250 obrażeń, musi coś postawić. Bo w tym momencie ma sytuację z kategorii mocno przypałowych. <laughs> Ja też tu, wiecie, 250 obrażeń tak naprawdę czeka na mnie, ale tu mam dwie rundy, tu mam jedną rundę. No mógłby niby użyć Quick Ready na którymś z tych balonów, ale to i tak mnie nie wykończy, dalej mam za dużo HP. On tak naprawdę nie wiem, czy on w tym momencie w ogóle nie pada. No bezlitosny jest ten deck. Bezlitosny. Full ofensywa. <laughs> Full ofensywa. Czwarta runda. Odcinek wcale nie jest jakiś długi, to jest czwarta gra, nie? Którą wygrywamy. Naprawdę, to jest mój ulubiony deck w tym momencie. Ale jest tak wkurzający, jak się przeciwko niemu gra, naprawdę, że to musi być jakaś masakra. No oczywiście pomijamy. No pomijamy turę, nie? On w tym momencie przegrywa.
Niemożliwe. <laughs> Niemożliwe to jest, słuchajcie, naprawdę. Dobra, ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Polecam wam ten deck, naprawdę mega fajny, mega przyjemny. Pokazywałem, jak on wygląda w poprzednim odcinku, pokażę go tutaj jeszcze raz. Nie jest to deck mojego autorstwa, o czym również mówiłem. Jest to deck zagranicznego youtubera Fry 'em Up. Tam zobaczyłem ten deck, tam go zbudowałem, w sensie tam, wiecie, tam zobaczyłem ten deck, stamtąd go wziąłem. Daję o tym znać otwarcie. Moim zdaniem deck jest mega dobry i dużo się na to, w sensie sporo czynników się na to składa. Po pierwsze, że jest dosyć dużo tych tanich balonów, które są całkiem mocne na początku. W ogóle balony po 0 golda. Balony po 0 golda, to w ogóle ten deck bazuje na bardzo mocnym combo, nie? Macie balony, które kosztują 0 golda, żeby je postawić. Ale tak naprawdę, jeżeli gracie jeszcze z tym balonem, który kosztuje 8 kasy, to każdy taki balon za 0 golda obniża wam cenę tego o 1. Więc wiecie, to jest no nie, możecie za 3 golda postawić taki balon, który zadaje 300 obrażeń 3 rundy. W momencie, w którym Moab zadaje tych obrażeń, ile, czekajcie, ile Moab damage'a zadaje? Moab jest tu 500, ale czeka się 4 rundy, nie? No i jest droższy. I plus, jak już postawicie jeden z tych balonów, no to on się liczy jako kolejny balon po waszej stronie, więc drugi, w ogóle fakt, że właśnie te balony, że aż dwa można wysłać, też jest całkiem mocny. Bo drugi balon dostaje automatycznie zniżkę jeszcze o jeden przez ten pierwszy. Więc to jest w ogóle mega, mega, mega OP. No i wiecie, przeciwnik nie ma też czasu na zbudowanie jakiejś ekstra defensywy, bo wy wchodzicie od razu z buta na początku gry. Więc jest bardzo ciężko zbudować jakąś defensywę, szczególnie że takie strategie late game'owe, które bardziej się opierają na sterowcach, mają ten problem, że potrzebują kasy, tak, żeby się rozpędzić. A wy w ogóle kończycie grę, zanim przeciwnik zdążył zbierać odpowiednią ilość kasy. No więc, moi drodzy, oczywiście jest parę kart, które by was kontrowały, ale one również są drogie, tak? Na przykład mamy tutaj, tak jeszcze wam powiem, no te Storm of Arrows, bardzo fajna karta. Na pewno fajną kartą byłby również, tutaj jest, o, Super Monkey Storm. 150 obrażeń dla wszystkich balonów. Naprawdę fajne karty, no ale to aż 8 kasy kosztuje, <laughs> więc cóż. Ode mnie tyle tak czy owak. Widzimy się w kolejnych materiałach już niedługo. Trzymajcie się ciepło, do następnego. Cześć!